15. edycja Polskich Nagród Filmowych, czyli Orłów, potwierdziła, że rok 2012 był w naszej kinematografii bardzo wyrównany. Najważniejsze orły trafiły do tak różnych filmów jak Drogówka, Rzeź, Bez wstydu i Jesteś Bogiem. Jednak najwięcej nagród, bo 4, w tym najbardziej prestiżową, czyli dla najlepszego filmu, dostała Obława z Weroniką Rosati i Marcinem Dorocińskim, której scenarzystą i reżyserem jest Marcin Krzyształowicz.
Nagrodą jestem absolutnie zdumiony. No to wie pan, no, przerosło moje najśmielsze oczekiwania, bo tak jak powiedziałem publicznie, no obstawiałem inaczej.
Czy tak obstawiałem?
Tak.
No i teraz wiesz, jak powiem, że inaczej, to niektórzy mnie nie zatrudnią. Prawie tak samo. Prawie tak samo.
Nie spodziewałam się, że Obława właśnie jakby dostanie najlepszy film. I taka bardzo, bardzo miła niespodzianka, bo po prostu jakby no, gram w filmie, który jest najlepszy w tym roku.
Strasznie się dużo trzeba natrudzić, żeby taki film zrobić. No, najpierw trzeba napisać, prawda, mieć pomysł, napisać scenariusz, potem się starać o pieniądze, żeby to móc wykonać, a potem trzeba to wykonać, a potem trzeba to zmontować. Taki reżyser nie ma łatwo, nie ma łatwo. Czasami ładnych kilka lat musi się natrudzić, żeby film skończyć. Super, gratuluję Marcinowi bardzo, naprawdę.
Czuję wagę tej nagrody.
Najlepszy film, ale jednocześnie Roman Polański, najlepsza reżyseria. Pan w końcu wygrał, czy pan przegrał z Romanem Polańskim?
Pan, ja uważam, że to absolutnie słuszna decyzja, bo no, nie można było podjąć innej. No, człowiek, który robi Chinatown, otrzymuje Oscara, nie może tutaj dzisiaj nie otrzymać nagrody za reżyserię, to jest oczywiste.
Więcej satysfakcji daje jednak taka bardzo okrągła liczba widzów na drogówce w kinach, czy Orzeł?
To jest inna sytuacja zupełnie, że rzeczywiście na drogówkę poszło parę osób i przestałem być tym reżyserem takim na granicy, że te filmy się wracają, a nie zarabiają, a drogówka rzeczywiście no, ma sporo widzów. Tak, to jest miłe, to jest miłe. Nie wiem, co jest lepsze. Czy bardziej kocham mamę, czy tatę? Nie wiem, nie.
To jest oczywiście bardzo miły moment, ale nie mogę nie zadać takiego pytania. Ja myślę, że jestem tutaj osobą, która reprezentuje większość i zastanawia się, dlaczego Drogówka nie jest w tej kategorii najlepszy film.
Trudno, raz jest tak, raz jest tak. Ja też na przykład bardziej wolę film Lot niż ten film Spielberga i Argo razem wzięte. No ale <laughs> wszystko jest w porządku. Bardzo dobrze.
Nie dostałem nagrody za Kacwawę, no jestem zawiedziony, bo jakby miałem duże <laughs> nadzieje.
Za rok stoisz tam przy okazji filmu Miłość Sławka Fabickiego albo przy okazji Jack Strong Władysława Pasikowskiego?
Nie wiem, na pewno nie stanę jako prowadzący, tak jak Arek Janiczek, który miałem wrażenie, że na początku był spięty, ale świetnie sobie poradził. Ja bym się pewnie nigdy na to nie zdecydował. Po Maćku Stuhrze. No.
Myślałem, że jeśli wyjdę z Orłem, to raczej za Obławę, także po prostu Jestem naprawdę w szoku, ale jestem bardzo, bardzo szczęśliwy, bo ta nagroda w takiej kategorii i za ten film to jest jakieś spełnienie marzeń.
Może to nagroda nie tylko za rolę, ale też za to, co po filmie się stało.
Nie ukrywam, że moja rola w Pokłosiu nie skończyła się na planie filmowym i prawdopodobnie jej ocena już jest nierozerwalna również z tym, co się stało później. Tym większą mam dziś satysfakcję z tego, że podobała się akademikom, ludziom, którzy się znają na filmie, że podobała się przynajmniej części widowni, że podobała się przynajmniej części krytykom. No i cóż, będę starał się w przyszłości zasłużyć na takie, nie na kolejne wyróżnienia, ale przynajmniej utrzymywać się na pewnym poziomie.
Warto ryzykować i warto brać udział w projektach, w których absolutnie nie myśli się o wstydzie?
No risk, no fun. <laughs>
Czy to był najodważniejszy film dla ciebie, w którym zagrałeś w ogóle?
Wiesz co, różne rzeczy jest trudno robić, ale w jakimś sensie na pewno to przełamuje jakiś wizerunek, który miałam i to jest fajne, bo mi się naprawdę wydawało, że ja nie potrafię chodzić na wysokich obcasach w krótkiej spódnicy, no a okazało się, rozumiesz, że wystarczy tylko tyle, no. <laughs> Nie żartuję. Ale nie, ale pewnie tak, pewnie tak. To się wypowiedziałam. <laughs> To, ale nie, ale nie, ale tak, ale tak. To jest dobra odpowiedź, prawda? Bo ona zawiera w sobie bardzo, bardzo wiele. I tak, i tak, i nie, i nie. Jeszcze można dodać nie wiem, ale tego nie powiem. <laughs> Dziękuję bardzo.